Przepis na likier kokosowy. Proporcje dobrane są tak, że jest w sam raz słodkie i w sam raz mocne. Zaczynamy od zalania 100 gramów, około 100 gramów wiórek kokosowych wódką lub rozcieńczonym spirytusem około 40-50%. I trzymamy tak kilka dni. Jednak jeżeli chcemy szybciej mieć likier, to można bez tej zalewajki zrobić. Też są takie przepisy. Nie dodajemy tego, tylko robimy od następnego kroku. My tu zrobimy sobie tą zalewkę, która po tygodniu jest przecedzana do naczynia. Następny krok to bierzemy dwie puszki około 500 ml mleka skondensowanego, słodzonego. Wlewamy do naczynia. Do tego wlewamy potem dwa kartoniki około 500 ml mleka skondensowanego, ale nie słodzonego, takiego 7% rzadkiego. A potem do tego wszystkiego dwie puszki mleka kokosowego. Moje puszki miały 400 ml. Jest ono gęste i ma grudki. Trzeba to dobrze wymieszać lub zmiksować. Można podgrzać, nic się temu nie stanie, lepiej się to wymiesza. Lub po prostu zmiksować. No i to wszystko mieszane razem trzeba jeszcze przez sitko przecedzić. Wszystkie te składniki razem, żeby sprawdzić, czy nie ma jakichś grudek. Następnie przygotowujemy mieszankę. 1 litr spirytusu i 1 litr wody. Tak pół na pół. I wlewamy to razem i mieszamy. Zanim wlejemy do butelek, niech trochę postoi, potem jeszcze trzeba wymieszać dobrze przed rozlaniem do butelek. To jest dość duża porcja, można zrobić wszystkiego po prostu przez pół. Pół litra spirytusu, pół litra wody i po puszce tych mlek, a nie po dwie.